Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak z wykorzystaniem produktu Acronis CyberProtect Cloud można wykonywać inwentaryzację sprzętu i oprogramowania. Funkcja inwentaryzacji sprzętu umożliwia przeglądanie wszystkich elementów sprzętowych dostępnych na urządzeniach fizycznych i wirtualnych z systemem Windows i macOS. Funkcja inwentaryzacji oprogramowania umożliwia natomiast przeglądanie wszystkich aplikacji dostępnych na wszystkich urządzeniach z systemem Windows i macOS. Funkcje inwentaryzacji sprzętu i oprogramowania są obsługiwane tylko w przypadku urządzeń, na których jest zainstalowany agent ochrony. Aby uzyskać dane inwentaryzacyjne, można uruchomić automatyczne lub ręczne skanowanie urządzeń. W przypadku włączenia skanowania w celu inwentaryzacji, system automatycznie zbiera dane o sprzęcie i oprogramowaniu co 12 godzin. Funkcje skanowania w celu inwentaryzacji sprzętu oraz oprogramowania są domyślnie włączone, ale w razie potrzeby można to ustawienie zmienić. Zarządzanie automatycznym skanowaniem inwentaryzacyjnym znajduje się w sekcji Ustawienia, Zarządzanie. Istnieje możliwość też ręcznego uruchamiania skanowania w celu inwentaryzacji sprzętu lub oprogramowania wybranego urządzenia i przejrzenia bieżących danych dotyczących tego urządzenia. Aby to zrobić, należy w konsoli CyberProtect przejść do sekcji Urządzenia, kliknąć urządzenie, które chcemy przeskanować, a następnie kliknąć Inwentaryzacja. Następnie na karcie Oprogramowanie i sprzęt należy kliknąć przycisk Skanuj. W tym miejscu możliwe jest też przeglądanie wyników skanowania dla pojedynczego urządzenia. Pojawiają się tutaj informacje odnośnie oprogramowania dla tego urządzenia oraz odnośnie sprzęt dla tego urządzenia. Dodatkowo w sekcji urządzenia możemy aktywować wyświetlanie widoku wszystkich urządzeń wraz z ich parametrami sprzętowymi po wybraniu widoku sprzęt z listy rozwijalnej. Pojawią nam się wtedy tutaj informacje odnośnie właśnie parametrów sprzętowych wszystkich urządzeń.
Ręczne uruchomienie inwentaryzacji oprogramowania można też wykonać w sekcji Zarządzanie oprogramowaniem, Inwentaryzacja oprogramowania. W polu rozwijalnym Grupuj według wybieramy urządzenia, a następnie znajdujemy urządzenie, które nas interesuje, które chcemy przeskanować i klikamy przycisk Skanuj. Po zakończeniu możemy przejrzeć listę z wynikami. W tej sekcji Zarządzanie oprogramowaniem, inwentaryzacja oprogramowania możliwe jest też zbiorcze przeglądanie wyników inwentaryzacji oprogramowania ze wszystkich urządzeń. Dziękuję serdecznie za uwagę.